Są tory, jest dobrze. Serwus, witajcie na kanale El Turisto Urbex. Dzisiaj szybka i skryta eksploracja. Powiem, jestem w prawdopodobnie opuszczonym miejscu. Według zdjęć, które udało mi się znaleźć, to niedawno to funkcjonowało, ale to jest blisko drogi, blisko zabudowań, także muszę uważać. Wejść szybko, zobaczyć, czy coś się da zaeksplorować i się szybko wycofać. Także zapraszam na odcinek. Jak widzicie, jest droga, tu są stare tory, już nieczynne, bo tam idąc dalej, dalej, dalej już są wycięte. To jest taka fajna rampa, a tam przede mną te obiekty. To był tartak. To był tartak, to wiem, że to był tartak. Jest wieżyczka, da się wejść, jest ten główny budynek, hangar, nazwijmy to hangarem. Da się wejść. Tam już coś, tam jeszcze coś funkcjonuje. I natomiast tam jest jeszcze coś i ten komin. Ciekawe, czy tam się da wejść. No nic, wchodzimy do środka. O kurde. Nie spodziewałem się takiego widoku. Wchodzisz sobie i co widzisz? Dziura.
Kradną. Na potęgę. I podstawa pod jakąś maszynę. A, pomieszczenia pędni to były. Osobom niezatrudnionym wejście wzbronione. Dzień dobry, ja z kontrolą.
Służbowo.
Zjeżdżalnia. <laughs> Oczywiście zapach desek, zapach drewna.
Patrząc na to, że jeszcze gdzieniegdzie wiszą przewody, wisi okablowanie i patrz, i widziałem zdjęcia tego miejsca, jeszcze jak to funkcjonowało i to było, mi się wydaje, zupełnie niedawno, to przypuszczam, że pewnie to niedawno zostało zamknięte. Dziwne, bo to był tartak, a przecież lasów to my wycinamy co niemiara. Niestety. Niestety. Goło i wesoło. Ale wchodzimy na górę. To ominąć. Wow. Nie, tu jeszcze złomiarze nie byli. Ewentualnie nie do końca. Już stąd widzę, że tam jest po prostu dach na słupach. <laughs> Komin, który bardzo fajnie wygląda. Kawałek muru i gruzowisko. Tam jest gruzowisko, tam jest komin, który też bardzo fajnie wygląda. I pewnie przedostałbym się tędy. Jesienią by to klimatycznie wyglądało. Być może tu będę, to wrócę, to do końca zeksploruję.
A na razie stąd się ewakuuję. Plac, po którym się teraz ruszam, pokażę wam. Też ma swój urok. Lampy z jednej strony, z drugiej. Tu pewnie jakiś sprzęt, samochody może jakieś, czy coś takiego. Drewno trzymali, deski, czort wie, ale fajnie to wygląda. Fajnie, że czasem człowiek ma możliwość pójścia w takie miejsca. Po prostu praca rzuca go w różne miejsca. I mnie rzuciło akurat na trochę tutaj w te rejony, ale dzięki temu mogłem odkryć to oto miejsce. Opuszczony tartak. No co może być fajnego w opuszczonym tartaku? A no to, że to jest opuszczony, to, że to jest jednak trochę się tam zachowało. Może nie samego sprzętu, może nie samych maszyn, co po prostu wyposażenie biurowe rzucone tam na podłogi i ten moment wejścia, ten pierwszy efekt, jak tam wszedłem do środka. Wow. Klimatycznie to wyglądało. Także mam nadzieję, że się Wam eksploracja podobała i że widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć. Serwus. Witajcie w świecie postapo. Powiem, jestem w prawdopodobnie opuszczonym miejscu, a według